Cześć, z tej strony Farid Ali, ze mną Daniel Szymczak. Jesteśmy z GKS-u Jastrzębie. Pokażemy Wam parę ćwiczeń, które sobie możecie wykonać w domu. Te ćwiczenia są na poprawę kondycji. Zaczynamy. No i pierwsze ćwiczenie mamy ćwiczenie na brzuch, wzmacnianie brzucha, to jest plank. To ćwiczenie jest bardzo pomocne, które można wykonać sobie w domu i można dobrze sobie wzmocnić brzuch. Trzeba napiąć brzuch i pośladki. No i można zrobić takie 3 serie po 45 sekund i wystarczy. Teraz przejdziemy do drugiego ćwiczenia. Te ćwiczenia są na plecy. Prawa ręka, lewa noga do góry trzeba podnieść i tak 10 razy. Po 10 razach trzeba zmienić na lewą rękę prawą nogą i zrobić to samo. I takich 3 serii po 10 razy na każdą stronę. Przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. To ćwiczenie też na brzuch. Kładziemy się na plecy, ręce do tyłu i podciągamy. Lewa noga, prawa ręka. I takich 15 razy. Po 15 razach zmieniamy stronę. Prawa noga, lewa ręka. I też takich 15 razy. I w sumie takich 3 serii. Brzuch ma być napięty, to jest bardzo ważne w tym ćwiczeniu. Przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. To ćwiczenie na mięśnie, skośne mięśnie brzucha, plank bokiem. Kładziemy się na bok, ręka do góry i wszystko tu napinamy. Brzuch, pośladek, wszystko pracuje, każdy mięsień. I takich 3 serie po 45 sekund wystarczy. Najpierw jedna strona na lewej ręce, później się odwracamy na drugą stronę. I tak samo na prawej ręce i 3 serie po 45 sekund. I przejdziemy do ostatniego ćwiczenia. Kładziemy się na brzuch, ręce do przodu i prawa ręka, lewa noga podciągamy do góry. I takich 15 razy. Pośladek się napiąć, wtedy pracuje i pośladek, i plecy, i takich 15 razy zmieniasz stronę i robisz drugą. Lewa ręka, prawa noga. Pozdrawiam wszystkie dzieci obserwujące Kopalnię Wiedzy JSW. Ćwiczcie z nami!